Już teraz sprawdź, co wydarzy się do końca kwietnia w serialu Zakazany owoc. Yildiz wyszarpie Leylę za włosy, serial Yasak Elma. Będzie się działo pod koniec kwietnia w serialu Zakazany owoc. Jedna z bohaterek ogłosi, że jest w ciąży, druga przyjmie kolejne oświadczyny. W tureckiej telenoweli nie ma ani chwili na nudę. Sprawdź, co się wydarzy. Na antenie telewizyjnej Dwójki można oglądać trzeci sezon tureckiego serialu Zakazany owoc. W Turcji telenowela powoli dobiega końca, ale widzów w Polsce czeka jeszcze sporo emocji. Romans Leyli z Halitem w połowie kwietnia wyjdzie na jaw. Tutaj znajdziesz streszczenia Zakazanego owocu do 21 kwietnia bieżącego roku. A co będzie dalej? Poznaj szczegóły, Adriana Słowik. Gdy Yildiz dowie się o zdradzie Halita, wpadnie we wściekłość. Zabierze małego Halitkeina i wyprowadzi się z domu. O pomoc prawną z rozwodem poprosi Kaję. Wszystko pójdzie po jej myśli. Ciekawie zrobi się już we wtorek, 25 kwietnia, w tym odcinku Nadir zaproponuje zdradzonej przez Halita kobiecie małżeństwo. Co zrobi Yildiz? Będzie zwlekać, ale gdy dowie się, że Leyla jest w ciąży, od razu przyjmie oświadczyny wroga Halita.